Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Gorzi i chciałbym was zaprosić na nową serię na kanale z Farming Simulator 2019 na mapie Typowa Polska Wieś. I najpierw w pierwszym odcinku może prowadzę was po moim gospodarstwie. Jak już widzicie, tutaj na pierwszym planie znajdują się dwa traktory, które będą tutaj głównymi w gospodarstwie, na razie innych nie będzie. Zetor jest 7340 z turem Metalfach 229. Wziąłem tego Zetora, ponieważ patrzyłem, sprawdzałem inne i niekoniecznie te traktory mi pasowały, te były wgrane chyba ten ma w porządku dźwięki, podoba. Także jest naprawdę dobry. I Ursus T360. Ursus T360 też w miarę w porządku traktor, dźwięki takie, o właśnie, które teraz go przymuliło. I on od razu wchodzi na maksymalne obroty, to jest w traktorach też właśnie porobionych. No ale to nic, on będzie nam służył. Siewnik, Poznaniak, nasz polski Poznaniak już produkowany, będziemy jechać sobie siać za chwilę. Rozrzutnik mamy 3,5 tony. Dalej co mamy? Co dalej? Kultura, nawóz, nasiona, to zapisane. O, Bizon ZO56 w kolorze takim brązowym. Nie, w kolorze takim wiśniowym, bardziej taki czerwony, wiśniowy podchodzi, coś takiego właśnie. Tutaj mogliście zauważyć, są maszyny, to ja mam przyczepę D46 albo to w ogóle nie jest D46. D47. D47, pług czteroskibowy, Alpler. O, inne patrzyłem i inne mi wcale nie chciały pracować z traktorami, bo podczepiałem i opuszczałem, to pług stawał mi dęba i nie wiem, czy coś było z modami, czy coś z traktorami, ale raczej z modami, no bo jak tego podepnę, ten pług podepnę do traktora, to jest już normalnie brony, piątki, opryskiwacz Krukowiaka i tutaj mamy rozsiewacz nawozu wzorowany na motyl, tylko z naklejką Lizard, nie? No ale niech będzie. Bo wszystkie są moje maszyny jak na razie. Na razie mamy 14 730 z takim sami zaczynamy. Lecimy sobie siać. Tam będziemy siać w ogóle właśnie. Tutaj mam już obsiane dwa pola, tam mam Tutaj mam na pewno owies. Owies. A tutaj mamy pszenicę. Tutaj owies, więc wypadałoby zasiać coś tego. Właśnie, i on od razu wszedł na wysokie obroty. To jest dziwne w tych traktorach, bo one od razu na wysokie obroty wchodzą. Nie wiem właśnie co mam siać, co? Rzepak, soi, tutaj jęczmień i owies. A zasiejmy pszenicą. Tutaj będzie pszenica, to będziemy prasę do belek, zrobić belki, ale też w te krowy trochę, żeby piątka w farmie, bo maszyn prawie, no też nie będzie. Nie żeby było za głośno. No i chciałbym pójść właśnie bardziej w krowy, bo póki co nie ma funduszy, żeby prasę, czy uprawiać właśnie łąki jakieś, siano, czy kiszonkę sobie robić. Zobaczymy w najbliższym czasie, jak to będzie wyglądało. Mamy 14 tysięcy. Myślę, że jakąś prasę do 20 tysięcy można, żeby te belki gromadzić. Żeby później na następną chwilę się z tym nie bawić. Jaka od razu? Przecież palić, bo tu już widzę na... Lecimy. Tutaj to najmniejsze, jakie mam, ale najdłuższe, więc że powinno się. Odcinek też nie będzie jakiś długi. Chciałem sobie tą 60 tutaj siać właśnie. Miałem już tamte dwa pola, tą 60. Teraz tutaj na odcinku. Nie chciałem już męczyć tego Zetora, bo Zetor robił swoje, bo te pola trzeba było zaorać, trzeba było kultywować. On właśnie przy tych cięższych pracach będzie sobie robił, bo po prostu większą moc ma, więcej koni, tak. 60 do siewów jest w sam raz przy takim silniku, to myślę, że powinno dać. Także 60 właśnie będzie lżejszych prac jak siewy, czy jakieś prasowanie, jakieś jazda z przyczepą. A Zetor będzie do tych cięższych prac takich jak orka, czy kultywowanie, nie wiem, No cokolwiek innego ciężkiego, tak? Jakieś praca po żniw. Tak samo można 60 mogę sobie rozsiewać na czy to te trzy, tak, nie wiem, pasty, coś takiego, taka pierwsza praca. W najbliższym czasie, jeżeli będziemy mieć fundusze, to też będziemy się bawić, wymieniać te maszyny, te traktory. Zobaczymy. Mam na oku na pewno pierwsze, co chcę kupić, to większy Ursus, taki, nie wiem co to jest, ale za chwilkę wam powiem, co tylko pamiętam. To jest ten Ursus 1634 i to jest naprawdę potwór maszyna, ja bym chciał go mieć, aczkolwiek no, nie już teraz od razu, bo na razie no to mam tylko 3 pola i mam te pola w sumie jak kupię sobie ich więcej, powiedzmy będę miał już z 8 tych 10, no to tak, to można zainwestować w większy traktor, bo na pewno 60 już nie będzie dać rady na 4 hektarów, tak. Że na spokojnie, na spokojnie do tego wszystkiego dojdziemy. Kupować czy to większe maszyny, większe traktory, na pewno większe hodowle, tak? No na razie nie mamy nic, a chciałbym tak założyć tą hodowlę. Ale musimy mieć no łąkę i myślę właśnie o kupnie tej łąki, bo te pola nie są jakieś mega drogie. Myślę, tak do 20 tysięcy tą łąkę to na spokojnie, na spokojnie bym zobaczył. Ale zobaczymy. Na razie mamy, zobaczymy jakie będą żniwa, co nam i w ogóle ile zarobimy z tych żniw, nie? Tutaj sobie jeszcze raz tego poprzeczniaka przejadę, bo tutaj takie jest dziwne w drodze, bo jest dokładnie No ale niech tak już będzie. Niech tak będzie. A was zapraszam do subskrybowania kanału, lajkowania filmu, zostawcie komentarz, nie, możecie zadawać pytania, co chcecie, naprawdę co chcecie, ja na wszystko postaram się odpowiedzieć. I będę przypinać serduszko każdemu, kto zostawi komentarz. I pamiętajcie również, że na 1000 subskrypcji jest giveaway na skina do CS-a. I że to najdroższy skin, jaki będę rozdawał. Co prawda nie będzie on jakiś drogi, ale najdroższy, jaki będę rozdawał, będzie około 30 zł skin do CS-a. Prawdopodobnie to będzie skin do Kałacha AK-4. Więc naprawdę zachęcam do subskrypcji, subskrybowania kanału, żeby nie przegapić tego giveawaya na 1000 subskrypcji. Bo tu malutkimi kroczkami, malutkimi kroczkami zbliżamy się do tego 1000, do tego progu. Myślę, że Z waszą pomocą uda się to. Tutaj tego jednego pniaczka zostawimy. Także naprawdę zachęcam, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i pamiętajcie, żeby zostawić tego suba z dzwoneczkiem, żeby przychodziły wam powiadomienia. Bo być może akurat wrzucę mix z giveawayem i was to ominie, bo nie będzie dzwoneczka powiadomień. Także naprawdę nie mam jak, zostawcie tego suba z dzwoneczkiem i obserwujcie sobie na bieżąco kanał. Być może wy zgarniecie tego, może wasi koledzy, nie wiem, możecie zapraszać, naprawdę zapraszajcie wiele, wiele osób do obserwacji tego kanału. Ja się tutaj naprawdę postaram, żeby filmy były regularnie wrzucane, żeby było jak najwięcej giveawayów. A wasza w tym głowa, żeby było ich jak najwięcej. Bo od was będzie zależało, ile będziecie zostawiać łapek i tak naprawdę no to wy będziecie decydować o tym. Ja będę decydować tylko o tym, jaki skin będzie na filmie. Dobra, skończyliśmy sobie 60 magii. Cała kurczę brudna, jeszcze tak nigdy nie widziałem w poprzednich farmingach, że się tak brudzenie włączyło. Dobra, jak się klapę zamykało, żeby zamknąć sobie klapę w tym siewniku. Włączyć. I N komendą. No i żeby on nie rdzewiał nam. Au. Parkujemy. W sieradzkich numerach, kurde. Staniemy tą 60. Cała nie. Dobra, niech sobie spadnie z tego plotu i sobie ją zgasimy. No i co wam teraz mogę pokazać, bo obsiałem sobie. Tutaj mamy pszenicę, mamy nawiezienie 33%, jak no, co jest. Tutaj mamy owies na tym kawałku, tutaj będzie sporo, sporo tej słomy będziemy zbierać. I pszenica. Na owies. Będzie tej słomy naprawdę bardzo dużo. A teraz sobie zobaczmy, ile kosztuje najtańsza prasa kostek. Chcemy. Czemu ona jest taka tania? 3000? Naprawdę? A? Jej przypadkiem już nie ma.
Na razie nie kupujemy tej prasy, na razie sobie czekajmy. A czy mamy coś jeszcze w... Akurat zapis. Dobra, silosy mamy puste. Silosy mamy puste. To jest dobre, że poziomie średnim. Właśnie, co to jest za wybieg dla świnek? Wybieg dla świnek, tak? Tutaj jest... Tutaj jest dla krówek. Dla krówek. Tutaj dla krówek jest, otwieramy sobie. Teraz czy te drzwi są niepopsute? Nie są popsute, jest super. Okej, to są krówki. Są krówki, teraz tak trzeba patrzeć na te opisy. Droga, ale wydajna rasa, co oznacza, że krowa będzie rosnąć bardzo szybko i gwarantuje pewny zysk. Rasa nastawiona na produkcję mięsa. To takich krówek nie chcemy. Chcemy krówki na mleko. Niskie zapotrzebowanie na pożywienie i cena za sztukę z kompromisem za niższą produkcję mleka. Nie chcemy tego, chcemy dużą produkcję mleka. Mamy dalej. Tańsza opcja dla początkujących rolników. I znana jest z wysokiej produkcji mięsa, która może być dobrą inwestycją na początek. No nie wiem, nie wiem, nie do końca mnie przekonuje to mięso. Wymaga dużo pożywienia i jest droga w zakupie, ale produkuje najwięcej mleka i to jest to właśnie. I jest tańsza od wszystkich innych, więc nie jest droga w zakupie, bo jest naprawdę... Nie, ta jest jeszcze tylko tańsza. A tak to ta standardowa, ta typowa polska właty krówka jest najtańsza z tych wszystkich oprócz tej mięsnej. Tutaj nie, mlecznej, też mlecznej, mlecznej, mlecznej. Tutaj wszystko już chyba na mięso. Na mięso, no. Mięso, mięso, dobra. Także w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i obserwujcie kanał, a w najbliższym czasie myślę, że pojawi się jakiś giveaway dla was. Także do zobaczenia, cześć.